Cel spotkania jest bardzo ważny. Oczywiście najważniejsze jest dzielenie się zdobytymi praktykami, ale także poszerzanie wiedzy na temat funkcjonowania młodzieżowych rad i samorządu lokalnego.
Jesteśmy teraz na spotkaniu młodzieżowych rad miast, a w zasadzie przedstawicieli młodzieżowych rad miast. Przyjechały do nas do Szczecina na zaproszenie Sekretariatu do Spraw Młodzieży osoby ze Świnoujścia, Kołobrzegu, Świdwina, Barlinka, Polic, czyli łącznie 8 młodzieżowych rad miast. Chcielibyśmy, tak jak już w zasadzie weszło to w naszą tradycję po raz co najmniej trzeci, zaproponować młodzieżowym radom udział w różnego rodzaju warsztatach, po to, żeby w swoich lokalnych społecznościach, w swoich miastach, w swoich gminach mogły działać lepiej, efektywniej, żeby mogły się poznawać, żeby mogły korzystać z dobrych praktyk, czyli tego, co może ktoś już odkrył i można by było to wykorzystać. Czyli jest to takie zadanie, które my jako Sekretariat do Spraw Młodzieży wykonujemy, nasze statutowe zadanie, no i też zachęcamy do udziału i korzystania z tej naszej oferty.
Zadaniem sekretariatu jest zapewnienie łączności między organizacjami młodzieżowymi działającymi na terenie naszego województwa i organami władzy samorządowej i rządowej oraz instytucjami działającymi na rzecz młodzieży.
Naszym zadaniem jest to, żeby pokazywać, że młodzieżowe Rady Miasta są potrzebne, że głos młodzieży powinien się liczyć.
Terminu polityka młodzieżowa zaczęto używać stosunkowo niedawno, kiedy to zauważono, że młodzież jest ważnym podmiotem polityki Unii Europejskiej, a kondycja młodzieży ma wpływ na przyszłość Europy. A co sami zainteresowani sądzą o takich spotkaniach?
Dziś w ramach warsztatów odbyły się już dwa spotkania. Teraz siedzieliśmy w chatroomach i mieliśmy możliwość porozmawiania z ludźmi z różnych organizacji. Dostaliśmy dużo materiałów, mogliśmy zadać wiele pytań. Głównie są to wymiany międzynarodowe. Na tym się teraz skupiamy i głównie o to pytamy. I dostajemy bardzo ciekawe, często z życia wzięte odpowiedzi.
Młodzi ludzie angażują się w swoje zadania, dlatego też bardzo chętnie biorą udział w takich projektach jak ten.
Najbardziej podoba mi się współpraca w grupach, którą prowadził pan Sławomir Muzioł, bo najwięcej z nich wyniosłam i zobaczyłam, ile rzeczy można jeszcze poprawić, które mogę wprowadzić u siebie w Młodzieżowej Radzie Miasta i jak bardziej zintegrować grupę. Drugą taką fajnym modułem była prezentacja innych młodzieżowych rad miasta, które mówiły o tym, co zrobiły, jakie mają plany i można wziąć z nich przykład i zastosować to w swojej radzie.
Dzięki rozwojowi polityki młodzieżowej politycy zapraszają młodzież do dyskusji, słuchają ich zdania i zauważają, że kwestie podejmowane przez młodzież są równie ważne. Dodatkowo ważne jest, by stworzyć młodym ludziom szansę do rozwoju, edukacji, stabilizacji i ułatwić wstąpienie w dorosłość.